Jaki masz kontakt z Iloną Felicjańską? Bo teraz pojawiły się kolejne newsy na temat tego, że jest na jakimś odwyku.
Wiesz co, nie mam z nią żadnego kontaktu. Ja, wiesz co, tak, też to właśnie przeczytałam, właśnie dzisiaj napisałam nawet do niej um, małego posta, że trzymam za nią kciuki. Ja ją bardzo lubię w ogóle.
Mhm.
Ja w ogóle cenię ją za to, że <laughs> ona jest niesamowicie odważna w ogóle powiedzieć coś takiego, że jest, że jest w szpitalu. Naprawdę jest w ogóle niesamowite. Ja w ogóle trzymam bardzo za nią kciuki, bo ona jest bardzo fajną dziewczyną. To, że ma problemy, ale każdy z nas w życiu gdzieś tam ma jakieś problemy. Jedni mają to, jedni tamto, ona ma akurat taki problem, gdzieś tam sobie po prostu no może nie radzi, ale ja ją uwielbiam. Ona naprawdę jest bardzo fajna dziewczyna. Bardzo ją lubię, nie dam złego słowa na nią powiedzieć i zawsze ją wspieram i trzymam za nią kciuki. I dzisiaj też jak się o tym dowiedziałam, to napisałam do niej, że zawsze może w sumie na mnie liczyć, jakby tylko coś potrzebowała. Natomiast nie odpisała, pewnie ona już wielu ludziom nie odpisuje i, i jakby musi chyba sama to wszystko sobie przetrawić.
Mhm.
Zresztą jest mądra bardzo, pisze, pisze książki i tak dalej, więc jakby jeżeli chodzi o inteligencję, to absolutnie tutaj nie można jej zarzucić, że, że jej nie ma. Natomiast, natomiast musi chyba sobie sama z tym wszystkim poradzić.
A jak obserwujesz jej relację z mężem, to jak ją oceniasz tak z boku? Myślisz, że jest szczęśliwa, nieszczęśliwa?
To jest bardzo, to jest, to jest szalona, zwariowana miłość, ja ją doskonale rozumiem. Słuchaj, ja też miałam wzloty i upadki i też po prostu u nas było różnie, naprawdę różnie.
To prawda.
Naprawdę to było w ogóle totalne wariactwo, aczkolwiek teraz jakieś myślę, no już taki dobry rok, dobry rok, jak to brzmi, tak się wszystko unormowało i jest, jest fajnie, bez żadnych tam włoskiego e, e, temperamentu i rzucania talerzami.
Mhm. Mhm.
E, więc po prostu teraz sobie,
A wracając do nich, jak oceniasz ich? Tak z boku.
no tak jak mówię, o, to jest, to, to jest bardzo zwariowana, szalona miłość i na pewno oni są sobie bardzo zakochani. Ale w związku z tym, jak są zakochani, to też musi w tym wszystkim być, być potworna po prostu zazdrość. I, i czasem właśnie jak, jak, jest, jak są takie chwile, że człowiek może sobie pozwolić na więcej wyluzowania się w domu, to potem czasem od słowa do słowa potrafi dojść do potwornej awantury. I, i, i z reguły właśnie to, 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 tak to tak to działa, wiesz, i jeszcze jak oni mają takie temperamenty, a mają takie typowo włoskie, że jeden mądrzejszy od drugiego, tak jak akurat na, na moim przypadku, bo to tak dokładnie to, to wygląda, więc jak przychodzi potem od słowa do słowa, człowiek za dużo wystarczy dwa słowa powie i po prostu dochodzi czasem do jakiejś awantury.
Mhm.
Ja im bardzo kibicuję, ja myślę, że oni do siebie bardzo pasują.